Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o Active Recordzie. W jednym z poprzednich odcinków opowiadałem już o jednym z elementów Active Recorda – walidacjach. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak budować zapytania. Active Record odpowiada za literę M w skrócie MVC, czyli model. Jest to najpopularniejsze, lecz nie jedyne narzędzie ORM w Railsach. ORM to warstwa pomiędzy tabelami w bazie danych a obiektami w naszym kodzie. Korzystając z ORM-a można łatwo przechowywać i pobierać z bazy danych bez bezpośredniego pisania instrukcji SQL. Oczywiście znajomość SQL-a jest przydatną umiejętnością. Szczególnie, że nie wszystkie przypadki uda nam się ogarnąć przy pomocy Active Recorda. Active Record reprezentuje modele i ich dane oraz relacje między nimi. Pomaga nam budować zapytania, a ostatecznie dzięki niemu możemy pisać zdecydowanie mniej kodu. Active Record przyjmuje kilka zasad, jeżeli chodzi o nazewnictwo. Podstawowa tabela w bazie danych występuje w liczbie mnogiej, np. posts, ale model będzie się nazywać post, czyli w liczbie pojedynczej. Jeśli mamy bardziej złożone nazwy tabel, np. post/categories, to model będzie pisany camel case'em, czyli post category. To tyle teorii. Pora zacząć używać. Domyślnie Active Record obsługuje wszystkie akcje związane z CRUDem. CRUD to skrót od Create, Read, Update i Delete. Opisuje podstawowe akcje naszych danych, czyli zapis, odczyt, aktualizację i usuwanie. Chyba najważniejsza akcja, o ile nie korzystamy z jakiejś bazy danych tylko do odczytu. Tworzenie to sposób, w jaki naszą bazę danych musimy zapełnić. Metoda create tworzy nowy obiekt, post i zwraca nam go. Ale możemy też utworzyć nowy obiekt bez zapisywania. Na przykład do zmiennej post przypisać post new, przypisać do tego post name, body i na koniec, jeśli byśmy chcieli zapisać nasz post, należy użyć post.save. O tym, jak wyciągać dane, można mówić bez końca. Wszystko zależy od tego, co chcemy osiągnąć oczywiście. Pewnie nagram jeszcze nie jeden film na ten temat, może nawet nie powiązany z Active Recordem bezpośrednio, ale pokażę Wam kilka podstawowych rzeczy. Na przykład, gdy chcemy zwrócić wszystkie posty, robimy post.all. Możemy też zwrócić pierwszy lub ostatni post. Jeżeli do post first dodamy jako argument jakąś liczbę, to zwróci nam liczbę tych postów, na przykład 3. W podobny sposób można wyciągnąć ostatnie posty. Find by i argument, po jakim chcemy szukać, na przykład tak jak tutaj title, zwróci nam post o tytule, jaki tutaj wpiszemy. Jeżeli jest ich kilka, zwraca pierwszy. Dlatego też możemy użyć where i wtedy zwróci wszystkie posty o tym samym tytule. Można tu tak samo zastosować first lub last. A na koniec zostawiłem jeszcze najważniejsze, czyli find. Jest to domyślna metoda, która szuka po ID. Możemy sobie tutaj podać ID naszego posta. Jeżeli nie znajdzie posta, zwróci nam błąd.
Chyba nie muszę opowiadać o zastosowaniu aktualizacji. Mamy post i chcemy coś zmienić. Znajdujemy sobie jakiś post, na przykład nasz pierwszy, zmieniamy mu tytuł i na koniec zapisujemy. Ale można też inaczej to zrobić, na przykład znaleźć pierwszy post i użyć metody update i wtedy jako parametr podać to, co chcemy zmienić. Musicie pamiętać, że aktualizacja zwraca nam true, jeśli się powiedzie, więc jeśli chcecie, by metoda zwracała wam obiekt, musicie go dodać na końcu, tak jak tutaj pokazałem. Gdy już znajdziemy nasz obiekt, możemy go skasować, czyli szukamy i robimy .destroy. Możemy też skasować wszystkie dane w tabeli, używając metody destroy all, albo jakiś zbiór danych, czyli wyszukujemy danych, a na koniec dodajemy destroy all, zadziała w ten sam sposób. Oczywiście to, co tutaj pokazałem, to absolutne minimum, co możemy zrobić. Możemy dodawać joiny, możemy sprawdzać, czy obiekty nie zawierają jakichś danych. Możliwości jest naprawdę dużo. Jak wspomniałem, jeszcze wrócę do tego tematu. Ale na chwilę obecną to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję za oglądanie. Miłego kodowania.